Witajcie w kolejnym odcinku na kanale M G R Zabudowy T V. Ja mam na imię Krzysztof i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam zabudowę izotermiczną, mroźnię do minus dwudziestu stopni Celsjusza w Peugeot Boxerze dwa tysiące dwudziestym trzecim. A zlecenie dostaliśmy na to auto od Piotra Dudy, którego serdecznie pozdrawiamy. Jest właścicielem firmy produkującej bardzo dobre wędliny. cztery dziewięć gwiazdki w Google i produkty na najwyższej jakości. I sam pan Piotr, przesympatyczny klient. Naprawdę widać tutaj i poziom, em, współpracy, i to, jak dba o to, żeby ta zabudowa była wykonana solidnie. Plus dodatki, które nam zlecił, jak na przykład stopień ułatwiający wchodzenie, dodatki we wnętrzu, które zobaczycie właśnie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Samochód będzie służył czasami do przewozu, e, na minus dwadzieścia stopni, ale do codziennego użytkowania będzie to zero w górę. Oznacza to jedno, jeżeli klient, e, informuje nas, że samochód ma czasami jeździć jako mroźnia, bo czasami jest takie zapotrzebowanie, no to wtedy przygotowujemy już samochód typowo do przewozu na minusowe temperatury. Dlaczego to jest ważne? Na przykład dlatego, że musi być odpowiedni czynnik w tej jednostce, e, który będzie mógł schodzić sobie i taka jednostka będzie mogła pracować w temperaturach minusowych. I oczywiście grubsza izolacja, więc opowiedzmy o samej zabudowie. Na ścianach mamy laminat najwyższej jakości, który łatwo umyć pod ścianami, w grodzi, w suficie i w podłodze mamy izolator, jest to styroform o grubości aż ośmiu centymetrów. Jeżeli wasze produkty są wożone od zera w górę, wtedy ten, em, izolator może być cieńszy i wtedy dajemy taki izolator o grubości pięciu centymetrów. Na podłodze dodatkowo wzmocniliśmy, mm, sklejką na całej powierzchni o grubości dwunastu milimetrów i na to dopiero poszła podłoga aluminiowa. Ta gruba sklejka sprawia także, że oprócz tego aluminium ryflowanego, które bardzo wzmacnia nam podłogę, Także jest to bardzo dobre zabezpieczenie. Przy zabudowach sklejkowych stosuje się tego typu właśnie sklejki. Ponieważ mamy do czynienia z mroźnią, oprócz standardowej uszczelki, którą tu widzicie fabrycznej, dodaliśmy drugą. Dlatego, że zawsze przy tych temperaturach minusowych te drzwi boczne są e, słabym elementem. Tutaj tworzą się mostki termiczne, dlatego muszą te drzwi bardzo dobrze przylegać. E, Tutaj także na dole. I takie zalecenie, jeżeli ten klient woziłby cały czas w temperaturach minusowych, zalecilibyśmy mu jeszcze montaż tutaj kurtyn y, silikonowych, które sprawiają, że to powietrze chłodne nie ucieka nam tak szybko po otwarciu drzwi bocznych. Z tyłu mamy także bardzo dobrze izolowane drzwi tylne. Dzięki naszym panelom tutaj także możemy zmieścić aż osiem centymetrów izolatora. Klamki, gdybyście zamknęli się wewnątrz zabudowy, pozwalają nam na wyjście z nich i tego typu tutaj klapki, które widzicie, są to rewizje. Dzięki temu możemy wymienić sobie chociażby żarówkę z podświetlenia tablicy rejestracyjnej lub wymienić żarówkę w lampie, więc tam, gdzie potrzebny jest taki dostęp właśnie za pomocą rewizji, to my je robimy. Nie trzeba potem kombinować, jak na przykład wymienić jakiś wadliwy element. Podobnie tutaj rewizja, która służy do ewentualnego serwisowania drzwi bocznych. Te drzwi boczne zostawiamy, choćby na minus dwadzieścia tutaj schodziła zabudowa, bo jest to fajna funkcjonalność i nie zabieramy tej funkcjonalności właśnie w autach klientów. Dodatkowa zaślepka drzwi tylnych sprawia, że tutaj także uszczelki nie przymarzają przy temperaturach minusowych. Jest to taki dodatek, który myślę będzie miłym akcentem. Aluminium ryflowane na podłodze jest z jednego kawałka, nie ma nigdzie łączeń, jest zespawane do bocznych listew, to także nasz znak firmowy oraz spawanie jest do aluminiowych nadkoli. Listwy zabezpieczające na drzwiach tylnych także o wysokości około piętnastu centymetrów. I zobaczcie, jak wykończony jest ten próg. Aluminium jest wygięte i nie trzeba tutaj dawać żadnych dodatkowych wzmocnień. Dwie jasne i energooszczędne lampki L E D dbają o to, żeby w zabudowie było jasno. I podłączamy je do fabrycznej instalacji, co oznacza, że po otwarciu drzwi one się automatycznie zapalą, automatycznie wyłączą, nie wyładują nam akumulatora. Nasza zabudowa posiada atest Polskiego Zakładu Higieny. Po sczytaniu tego Q R kodu wchodzicie na naszą stronę i widzicie pełną treść tutaj tego certyfikatu i wtedy nawet w czasie kontroli możecie także pokazać, że ta zabudowa może przewozić żywność i artykuły spożywcze. Osoby, które oglądają nasz kanał, zapewne wiedzą, że nasze zabudowy są szyte na miarę, a oznacza to jedno, że klient na etapie projektu mówi nam, co potrzebuje w samochodzie i nie inaczej było tutaj w przypadku pana Piotra, który powiedział wprost. Wozi pojemniki, nie chce, żeby te pojemniki napierały na drzwi tylne lub na drzwi boczne i dlatego zażyczył sobie, żebyśmy zrobili listwy do kotwiczenia ładunków. W tym wypadku są to listwy, do których Dodaliśmy drążki rozporowe. Możecie je sobie regulować na pełnej długości, co kilka centymetrów. Montaż jest bardzo prosty i wtedy takie drążki mogą sobie zabezpieczyć tutaj towar właśnie em, nie tylko na długość zabudowy, ale pan Piotr poprosił nas także o drążek rozporowy w drzwiach bocznych, że gdyby te pojemniki zsuwały się na boki, nie napierały tutaj na drzwi boczne. Towar sporo waży, jeżeli wozimy na przykład wędliny, tych pojemników jest tutaj sporo, rzeczywiście fajna funkcjonalność. Klient zażyczył sobie drążki na wysokości pięćdziesięciu i stu pięciu centymetrów, stąd też zrobiliśmy regulację właśnie na tej wysokości, gdzie najczęściej te pojemniki są przewożone. Aby zbić temperaturę do minus dwudziestu stopni Celsjusza, potrzebna jest mocna jednostka. Nie inaczej jest w tym wypadku. Mamy tutaj do czynienia z Zanottim Z trzysta pięćdziesiąt z dodatkową opcją zasilania postojowego, co oznacza, że bez pracującego silnika podepniecie tą oto jednostkę za pomocą kabla, który jest dołączony tutaj do zabudowy. Podpinamy go do gniazda zwykłego dwieście trzydzieści woltów. Oczywiście także możecie sobie zamówić, em, takie zasilanie postojowe po prostu do siły, tak? Czyli mamy wtedy czterysta woltów. Ten agregat wtedy tak się też nie męczy na zasilaniu postojowym, ale najczęściej właśnie klienci mają dostęp do zwykłego gniazdka i wtedy taka opcja jest tutaj idealna. Gniazdo znajduje się tutaj pod maską. Wystarczy, że sobie wepniecie gotową wtyczkę i możecie sobie puścić takie zasilanie. Gniazdo w tym miejscu jest gwarantem tego, że tutaj nie będzie się dostawała wilgoć, nie jest tak łatwo uszkodzić to gniazdo, ale oczywiście na życzenie naszych klientów możemy zamontować to gniazdo chociażby w zderzaku tutaj na zewnątrz, po to, żeby nie musieć otwierać maski. Więc wszystko zależy od tego, co sobie wymyślicie i jak będzie po prostu dla Was wygodniej. Skraplacz na górze zrobiliśmy w niszy, co oznacza, że nie wystaje ponad kontur dachu. Dużo niższe zużycie paliwa, wygląda to po prostu estetycznie i wjedziecie w niższe miejsca. Ten agregat zawsze podnosi nam samochód około dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. W tym wypadku właśnie agregat nie jest wyższy niż samochód. Samochód pana Piotra jest w kolorze białym, więc nisza także tutaj idealnie pasuje. Jeżeli macie samochód w innym kolorze, nie ma problemu, żebyśmy taką niszę polakierowali wam w dowolny kolor i obudowę agregatu także możemy wtedy tą białą część, którą widzicie, pomalować w kolor nadwozia. Zobaczcie w środku, jak to wygląda. Tutaj mamy parownik zamontowany oczywiście tutaj przy suficie. Zaślepka naszej produkcji ukrywa większość przewodów chłodniczych, zostają tylko dwie rurki od skroplin na zewnątrz. Także zrobiliśmy tutaj rewizję, aby był dostęp do przewodów chłodniczych, gdyby była taka potrzeba w przypadku konieczności serwisowania. Dwuwentylatorowy parownik wtłacza nam Mroźne powietrze, bo rzeczywiście ten agregat zejdzie tutaj nam do minus dwudziestu z tą zabudową, a sterowanie samym agregatem odbywa się za pomocą sterownika umieszczonego tutaj przy słupku A, niedaleko lewej ręki kierowcy, także też ma cały czas wgląd, jaka temperatura jest zadana i jaka temperatura jest realnie w samej komorze chłodniczej. Bardzo miły dodatek, często się o tym nie myśli przy zakupie właśnie auta, jakim jest izoterma, jest stopień. Bardzo mocno ułatwiający wchodzenie nam do zabudowy. Jeżeli często wchodzicie, wychodzicie z towarem, to uwierzcie mi, że na tej wysokości ta podłoga, która jest dodatkowo izolowana, musicie po prostu bardzo wysoko do tej zabudowy wejść. Taki stopień znacznie obniża nam możliwość wejścia. Jest on bardzo wytrzymały i jest on od renomowanej firmy RHINO. Jest to model Access Step Connect Plus. Connect Plus oznacza, że możemy zastosować tutaj czujniki parkowania. Jeżeli wasze auto jest wyposażone w fabryczne czujniki parkowania, wtedy zamiast fabrycznych czujników zrobione są takie zaślepki, a odpowiedni konektor pozwala nam na podpięcie tych właśnie fabrycznych czujników parkowania troszkę dalej i tutaj nie ma problemu, żeby to wszystko działało. Jest dodatkowa wiązka, więc wszystko działa tak, jak powinno. Ułatwia to zdecydowanie wsiadanie, szczególnie jak teraz, jak mamy takie warunki jak w tej chwili, kiedy mamy na dworzu minusowe temperatury, może być ślisko, może być woda, która nam zamarznie w czasie dnia i wtedy taki stopień, on nie jest mm, śliski. Ma takie specjalne wypustki, które sprawiają, że tutaj każdy but będzie bardzo em, solidnie stał na tym progu. Po prostu nie pośliźniecie się, nie zrobicie sobie krzywdy, a jednocześnie jak ze schodkami wchodzicie sobie dużo prościej do samej zabudowy. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Z tego miejsca serdecznie pozdrawiam klienta jeszcze raz, Piotra, który em, pozwolił nam na taką zabudowę. Troszkę rzeczy nam tutaj zlecił indywidualnych, ale jesteśmy pewni, że będzie zadowolony z efektu. Jesteśmy także pewni jakości przewożonych towarów tą zabudową, więc cieszymy się, że ten samochód będzie ciężko pracował właśnie dla firmy pana Piotra. Jeżeli wy macie inne auto dostawcze do zabudowy, niezależnie jakiej marki, niezależnie jakiej wielkości, dane kontaktowe znajdziecie pod filmem, napiszcie dla mnie o wycenę i ja wam taką ofertę przygotuję. Jeżeli potrzebujecie także dodatki, których nie zrobią inni, możecie być w dużej mierze przekonani, że na pewno podejdziemy chociażby do wyceny takich dodatków, e, które są nietypowe w zabudowach izotermicznych, ale na pewno ułatwią wam codzienną pracę. Cześć!